Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z różnic w drzewie genealogicznym. Jesteśmy w pokoleniu drugim, w pokoleniu muzyka. I tak, nasza Gaja jest w pracy, jest w pracy. Mamy małego dzidziusia Dereka, ostatnio zobaczyliście zresztą na odcineczku, że pojawiło się dziecię i dziecię również jest, <laughs> jakby to nie ująć, Vergill. Vergill jest ojcem również drugiego dziecka, ale drugie dziecko to sobie gdzieś tam machnął po drodze. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, jak to się stało, kochani. Tak, na wstępie jeszcze Wam przypomnę, że możecie zawitać na naszego Discorda, macie link w opisie, zapraszam Was również na Instagrama, gdzie jest więcej mnie i tyle, i tyle, kochani, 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 zaczynamy sobie naszą rozgryweczkę. Ty też idziesz chyba do pracy, mi się wydaje, ty możesz w ogóle ćwiczyć muzykę, praca za dziewiętnaście godzin, także chodź, ale nie, najpierw to ty sobie weźmiesz, proszę cię, zająć pracę, porzuć pracę, nie. Wynajmij usługi, wynajmiemy sobie nianię, złota rączka, niania, wynajmijmy sobie nianię, kochani, ponieważ oni za bardzo nie interesują się tym dzieckiem, niestety. Niestety się nim nie interesują, także będzie skazane na siebie. Po prostu skazane na siebie. Jest to straszne, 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 straszne. Ćwicz. Ćwicz muzykę. Ty, Gaja, jak ci tam idzie, pracuj ciężko. Mam nadzieję, że idzie ci w miarę dobrze, żebyś w końcu awans dostała. Bo jesteś autorką piosenek reklamowych, a ja chciałabym, abyś już, już miała troszeczkę lepiej. Także no, nasze dziecko będzie skazane ogólnie na obce, obce osoby, na pomoc od obcych ludzi. No niestety tak na to wychodzi, że właśnie tak będzie. No niestety, tak musi być i tak. No jest to smutne, jest to dosyć smutne, lecz taka jest, no taki jest zamysł drugiego pokolenia, także no nic na to nie poradzimy. Będziemy wynajmować ludzi i tak dalej, i tak dalej tutaj do pomocy, więc no cóż, tak to będzie wyglądało. On będzie ćwiczył muzykę, bo on też pracuje. Oboje pracują ciężko, ciężko, są zarobieni. Są zarobieni, o której ty kończysz pracę o dwudziestej dopiero. Gaja spotkała Sima w pracy o imieniu Kent. Aha, chyba chce, nie chcesz, żeby ci przeszkadzano. No nie. No nie chcę. Nie, nie, nie. No. Także co, no tak to wygląda. Przeciętny dzień w przeciętnej rodzinie. Yy, niania sobie ogląda T V, jedzonko zrobione, także no. Ogólnie będę myślała, żeby się stąd wyprowadzić, ponieważ to mieszkanie jest już ewidentnie za małe, także myślę, że w tym odcinku po prostu sobie je sprzedamy i poszukamy czegoś większego w San Myshuno. Oczywiście remontować będziemy powoli, tak aby uzbierali pieniądze tak naprawdę na remont nowego mieszkania, więc no.
Tak to będzie wyglądać. I w zasadzie może już sobie nawet poszukamy jakiegoś mieszkania. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś w miarę, w miarę duże. No, no szkoda mi tego mieszkanka, bo wydaje mi się, że całkiem fajnie wyszło, natomiast jest ewidentnie za mało miejsca. No jest za mało, za mało. Już się powoli robi tutaj ciasno. Naprawdę, robi się tutaj ciasno. Także co? Lecę, szukam i myślę, że za chwileczkę zobaczycie, które mieszkanie wybrałam. No i kochani, zdecydowałam się. Z początku myślałam tutaj, żeby, no ale mnie nie stać. Patrzyłam tutaj, ale chciałam właśnie u góry, żeby mieć możliwość, wiecie, takiego fajnego mieszkanka. Tutaj też patrzyłam, ale jest dwupiętrowe. Ja nie lubię dwupiętrowych zaś mieszkań. No i tak szukałam, szukałam. Tutaj jest pośrodku, tutaj jest u góry, ale my tu jesteśmy. Inne mieszkania. No nie, no to nie jest to. Tutaj też nie, tutaj też jest właśnie w pośrodku i zostało to. I to mamy w tym, w dzielnicy sztuki. Więc wydaje mi się, że jak najbardziej, bo tutaj jesteśmy w dzielnicy smaków, a my chyba powinniśmy być w dzielnicy sztuki, tak mi się wydaje. No bo tutaj w tym, w tej dzielnicy mody czy zamożnym przedmieściu, no jest okej, Simowie mogą mieszkać tylko na parcelach mieszkalnych, no właśnie. Szkoda, że to nie jest mieszkalne tak u góry, no to byłoby fajne. No ale dobra, i stwierdziłam, że przeprowadzimy się tutaj i patrzcie, eksmitujemy tą rodzinę, no cóż, sprzedamy meble niewyposażone, dobra, niewyposażone i jeszcze nam zostanie troszeczkę pieniążków, także dobra, dobra, dobra. Będzie puste, będzie puste, czyli wszystko od zera. No, <laughs> wszystko zaczynamy od zera, trzeba kupić łóżko, kuwetę, dla, no ogólnie dla kotka, dla nich coś, no ogólnie będzie bieda, będzie bieda. Także no zobaczymy, jak im to pójdzie. Mam nadzieję, że wszystko ogarniemy i że jakoś tam będą sobie żyli. Także co, lecimy. To mieszkanko prezentuje się w ten sposób i jest naprawdę fajne. Jest zbyt zagracona i Drake nie ma dla siebie miejsca, co za szkoda, może będzie mógł się wprowadzić do domu, będzie... Gdzie jest moje dziecko? W wyposażeniu? Także kochani, wprowadziliśmy się, jest tragedia, po prostu jest tragedia, mamy pięćdziesiąt osiem simoleonów, jak Gaja to zobaczy, to ją szlak jasny trafi. <laughs> Ale no, tak to wygląda. Jest bieda, nędza, ubóstwo, tragedia. Wszystko co najtańsze wzięliśmy. Wzięłam wszystko to, co najtańsze i co nam do życia jest potrzebne. Tragedia, po prostu tragedia, nawet kosza nie mamy. Nie wiem, czy nas stać w ogóle na kosz, chociaż tutaj jest kosz, to w sumie będą mogli chyba tutaj wyrzucać. Czy nie?
Dobra, na taki nas stać. No to na razie wiecie co, no taki tu wrzucimy. Pewnie będziecie krzyczeć w komentarzach, co ja najlepszego zrobiłam i tak dalej, i tak dalej, ale musimy pchnąć to do przodu. Chociaż teraz to się ładnie cofnęliśmy. To znaczy ja się cofnęłam tutaj, no. Cofnęłam się, po prostu się cofnęłam. No co ja zrobię, co ja poradzę? No tak sobie wymyśliłam, tak sobie widziałam i tak zrobiłam. No. Nawet gitary nie mam. Dziecko żyje. Kotek śpi. A ja myślę, że ja pojadę zarabiać pieniądze chyba. No, jadę zarabiać pieniądze. Dotarliśmy na miejsce i tak, jakie ty miałeś umiejętności?
Oh, Ravobe.
Czy ty, jakie ty miałeś umiejętności, ty mi powiedz lepiej. Śpiewanie, czyli ty najlepiej chyba jakbyś zarabiał na śpiewaniu, mi się wydaje. Także idź, ćwicz śpiewanie. Mam nadzieję, że Gaja za niedługo wróci do domu, także ją też tutaj przyślę, żeby zarabiała pieniądze. Także no, płacić mi tu. Dobra. Hej, może ty weź udział w karaoke, yy, śpiewaj w konkursie. Ostra jazda. A ty przenieś tutaj simkę. Okej, bo już zobaczyłaś, co twój mm, chłop zrobił. Chodź tutaj się gdzieś ogarniesz. No, bieda i ubóstwo znowu ci zajrzało w oczy. Także, no cóż, chodź skorzystaj sobie. Um, umyj ręce. Umyj zęby. Musisz y, po prostu utopić swe smutki w, w alkoholu, bo cię szlak jasny trafił. Także za chwileczkę tutaj sobie zamówisz ulubionego drinka. O, ulubiony drink. A ty lepiej wygraj, chłopie. Lepiej wygraj, bo to, co żeś narobił, to się w głowie nie mieści. Gaja wszystko sobie ogarnęła, wszystko zarabia ciężko pieniądze, żeby sobie wyremontować. Nie no, żartuję. Wiadomo, że Vergil ogarnął to mieszkanie. Także no, poniekąd ona czuje, że tak miało być. Nie będzie marudzić. A natomiast muzykuj na gitarze.
Guaro Samisi.
A ty
Clem.
zarabiaj pieniądze.
Waga Fruge.
Bo cóż innego już możesz zrobić? Już nic więcej nie zdziałasz. A ty mi zaśniesz zaraz. I weszłaś w ziemię. Się wbiłaś. A to jest twoja gitara? Miałaś ją przy sobie? Mam nadzieję, że tak. Bo byłaby lipa, gdyby to nie była jej gitara, nie? No i co? Zapłaćcie jej, no. Panda, panda.
Panda, przecież lubicie ją, jej gitarę. Ona nie ma wyjścia, musi znowu zarabiać na ulicy. Tak jej chłop ją załatwił. Prawdaż czy nieprawdaż? Oczywiście, że prawdaż. No, to jest twoje rodzeństwo, Derek Santos, jak tam u nich w ogóle, jak się żyje? No tatuś już niestety nie żyje, no. Cóż, cóż poradzić, cóż poradzić. No, wyniki już są. My nigdy nie wygramy. Także. Dobra, ty idź może do dziecka. W sumie ty też będziesz musiała iść do dziecka. To znaczy do dziecka, no do domu, no nie oszukujmy się, do domu, no ona nie będzie jakąś cudowną, wspaniałą matką, bo widzicie, że jej tylko zależy na sławie. I w zasadzie poniekąd to Vergillowi też już to trochę zwisa. Troszeczkę zwisa i on też tylko hajsy, hajsy, hajsy. Dobra, Gaja, idziesz do domu. Ty, Gaja, idziesz do domu, już nie, nie siedzisz tutaj. Natomiast, kochani, Vergill tutaj gra, śpiewa i tak się rozgląda. <laughs> I, i stwierdził, że się napije drina. No bo wiecie, całkiem dobrze mu to idzie, wszystko, zamów ulubionego drinka. Całkiem sporo pieniążków tutaj nawet zarobił. I, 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 i. No, idzie się napić. Stwierdził, że no, może trochę jednak przegiął, bo bez wiedzy Gai to zrobił. Po prostu bez wiedzy Gai. Kolejni śpiewają. Miałeś dać sobie siana już. No. Zamów ulubionego Draina. No. Tak jest, tak jest. No i myślę, że pojedziemy do domciu, no bo jest całkiem pusto, no jest prawie druga w nocy, także wypadałoby, żebyś wyspał, no bo ty idziesz do pracy chyba na następny dzień, co nie? Dokładnie tak, idziesz do pracy na następny dzień, także kończ i idziemy do domu. Uciekamy szybciutko, szybciutko. No i kochani, jesteśmy w domu, no Gaja, Gaja jest załamana, także muszę Vergillowi troszeczkę tutaj powiedzieć, że co to ma być. Okrzycz go, że mieszkali na tak wysokim poziomie, a teraz co to ma znaczyć?
Humpitasha.
Gdzieś ty, gdzieś ty nas...
Borbehe Semba Klarshin Rusla Blorf.
No. Obraź, że jest nienormalny, jesteś nienormalny, Vergil, że tutaj przez ciebie będziemy mieszkać, tu mieszkanie, ten dom, to, to, to jest po prostu dramat, dramat.
Moobni Plevar.
Jeszcze pieniędzy nie mamy. No.
Goo.
Chodź, zjedz sobie coś, dziewczyno, chodź, weź sobie resztki jakieś. A ty jesteś załamany, chcesz przytulić kotka, poznać go i pobawić się, bo twoja narzeczona to po prostu nie rozumie tego, co ty chcesz. Nie rozumie, po prostu dziewczyna nie rozumie.
Jego zdaniem. Prawda? I nawet światła nie mają. Dramat. Nawet nie mają światła. No, tak Vergill ich załatwił. Ale kochani, ty masz, yy, kochanieńka nasza, pracę o czternastej, także za chwileczkę pójdziesz spać. O, ten już, już po las, już. No, zamiast się bawić z kotkiem. Wstyd, wstyd, chodź spać. Chodź spać. A ty co? Będziesz się bawić teraz. Proszę cię, weź sobie resztki. Dobrze, że jeszcze coś macie w lodówce. Byłby dramat. Skorzystaj, wykąp się i pójdziesz spać. No i myślę, że zobaczymy się rano, jak już wszyscy się wyśpią i zobaczymy, co z tego będzie. Dziecko płacze, dramat, dramat, dramat za dramatem. Kochani, mamy godzinę ósmą rano, Vergill się nie wysłał, natomiast będzie musiał wstać niestety, ponieważ on musi iść do roboty. Także co, sorry, memory, wstawaj chłopie, sam sobie takie, taki los teraz zrobiłeś, taki, no widać w co się wpakował. Nasza niania chyba już idzie. Także, a nie wiem, czy on zostanie, czy nie, ale ogólnie będę chciała tutaj sobie wynająć służbę. Służbę sobie wynajmiemy, natomiast nie wiem, nie mam pojęcia, kiedy to będzie, ponieważ no nie stać nas nawet na pokój dla służby, także no o nie. Jakie rachunki wysokie mamy? dwadzieścia dwa tysiące. No chyba nie. Eee, no kiedyś na pewno, proszę wracać być potem. Idź, idź do roboty, chłopie. Idź do roboty, bo nie mamy pieniędzy. Ja nie wiem, co z tego będzie. Eee, nie. Żadne wspólne spędzanie czasu. Chodź tutaj, skorzystaj sobie. Chodź, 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 jesteś załamana. Kolejny raz cię tak urządził. No, w ogóle będzie ciekawie urządzać to <laughs> mieszkanie takie ogromne, potężne. No, spoko, damy radę. No nie, my nie damy rady, wiadomo, że damy radę. Także co, osiągnięto dzienny limit stylu życia. Z kotkiem to ty się lubisz, także z kotkiem to ty tam możesz. Daj przysmak i w ogóle i w ogóle ty kochasz kota swego bardziej niż dziecko. Dobra. I o której ty idziesz do pracy? Ty idziesz na godzinę czternastą, z tego co kojarzę. Tak, na godzinę czternastą. Także spoczko. O, jeszcze pan sprzątający nam to tutaj przyszedł. No raczej ty nie będziesz miał za wiele do sprzątania, a my... Y, ponieważ aktywne jest wydarzenie towarzyskie. Komunitet powitalny, idźcie se. Nie obchodzicie mnie. No, my idziemy zarabiać pieniądze. Idziemy zarabiać. No i kochani, pojechaliśmy, żeby zarobić trochę pieniędzy jeszcze przed pracą, także chodź muzykuj na gitarze, kochana moja, bo ty jesteś wściekła, chcesz jak najszybciej się dorobić tego, co, no, chcesz, jak już masz mieć takie mieszkanie, to chcesz, żeby było wypasione, a niestety już o tym wiesz, że cię nawet na rachunki nie stać, bo masz tylko trzysta simoleonów. Znowu zaczynamy od nowa, znowu od nowa. Także ciężkie życie Gai, kontynuacja ciężkiego życia Gai tak naprawdę, kontynuacja.
Jak to będzie? Jak to z nimi będzie? No wiecie, ona jest ewidentnie wkurzona, wściekła i... Ale wie, że musi iść do przodu, musi walczyć o swoje i zresztą całe życie to robiła. Chce być sławna, chce żyć na poziomie, więc nic innego jej nie czeka jak ciężka, ciężka praca, a dzieci to będą gdzieś tam, wiecie. Bo będą, oczywiście będą miały zapewnioną opiekę, dobrą szkołę i tak dalej, i tak dalej, natomiast na pewno nie będą miały dobrych relacji ze swoimi rodzicami. Także co, kochani, ja takim akcentem zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co myślicie o przeprowadzce. Czy damy radę ogarnąć tutaj mieszkanie? W zasadzie, czy Gaja z Vergillem dadzą radę ogarnąć mieszkanie? I widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam na Instagrama, na Discorda i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!